Wy, mordy moje, tutaj Hunter Bright, jest ze mną Dzingis.
Yo, siemanko wszystkim i ja ich tutaj załatwię.
I, i Lajter,
No.
Haha.
I Lajter oczywiście jest z
cześć!
Co ja mam tu robić?
nami. Słuchajcie, Dzingis tam jest, będzie pułapki wciskiwał.
Mm.
To już wygraliśmy.
Tak, taki tu mam przycisk.
Jaki zadowolony, patrzcie go.
A ta mapa już była.
Zobaczcie ten przycisk Dzingisa. Ile macie jeszcze czasu do startu? No robaczki, który pierwszy?
dwadzieścia sekund.
Który pierwszy?
Dzingisie.
Który pierwszy?
Nie, ch nie, nie chciałbym się kłócić, ale no...
Ja ci dam, ja ci dam snajperkę.
Ja idę snajperkę. Ale kumpel, przepuścisz, co?
Jak...
Z Nexusem F X-em.
Kumpel, ale przepuścisz, co?
Znasz numer konta?
Znam.
No dobra, to, nie, to już żeśmy się dogadali. Nikt tego nie słyszał.
No. Nikt w życiu.
To się wytnie.
Dobra, hyc, hyc.
Aha, dobra.
No on już tutaj został, a ja gdzie będę?
Czyli, okej, czyli ta woda zabija, dobrze wiedzieć.
Muszę zejść niżej. Wow, wow, wow. A gdzie jest mój przycisk? Tu będę miał przycisk. O.
Hyc. Co czerwonego?
Jestem.
Jakich koty kutafonie! Ale cham, a jak zginę teraz, to zginę.
O nie!
Tak samo jak zginę teraz, to zginę.
Jak on, jak on to przeleciał?
Bo mamy takie dasze.
Dobra, idę, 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 idę. Hop. Idę, idę, idę.
Dobra. Błagam, żeby tu nic nie było. Hyc, dobra, jest. Dobra, dostałem kolejne dwa życia. O, super. Troszeczkę muszę dogonić ludzi.
Poczekam tutaj, poczekam tutaj na nich.
O, jakieś tutaj bomby
Holy moly, man. Cześć, tato.
To Lajter.
wyrzucali, panie. Dobra, widzę Dzingisa.
Dobra, biegnę, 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 biegnę. Mam jakiś przycisk. Nie wiem, co on robi.
Fuck!
Co on tu robi?
Ale ja rage'uję, kurde.
Hyc.
Co on tu robi? Co on tu robi?
Dobra, wyłączył.
No i znowu?
Nie widzę.
Serio?
Nie widzę, co ja trochę...
Tutaj. Co tam, Lajter? Co się stało?
No, kolejny raz jednej...
No jak on przeszedł? To przecież wybuchło mu to na ryju prosto, no.
<laughs> Kolejny raz na samej
Hyc.
Hmm.
pułapce się rozwaliłem.
What the fuck? Dobra, mam kolejny. Dobra, tu są strzały.
Dzingis, kolego.
Dobra, zabrał bloczki, okej, lecimy dalej.
No biegnij, nie marudź, co?
A!
Fuck you!
Ale pięknie to przeskoczyłem! Ale pięknie to uniknąłem normalnie.
Ja tego pierwszego ścisnąłem, wiesz?
Bardzo dobrze, bardzo dobrze.
Ja zaraz może mi się naładuje jeszcze.
Cisiać, cisiać, nie cisianych.
Jeszcze żółte, żółte.
Ho!
Dobra, zostańcie jeszcze. I zielone. Proszę, proszę, zielone, żebym go zestrzelił jeszcze. Ale tam jeszcze z tyłu są. No daj to zielone, no na co czekasz? No.
Dobra, tutaj sobie przerzucę to. Okej. O, shit! Wo- Ale chamska woda.
Już czerwone? Gdzie on już ten gościu jest? I tu czerwone. Ale on popierdzielił ten przede mną, ten mój tutaj kolegen, no.
Nie.
Kto?
Może zrobię tak o.
Kolegen, no ten, który guziki ze mną wciska.
Hyc! O!
Dobra.
Kuźwa!
Na razie, Hunter!
Tutaj czekam. A tu już mam coś ciekawego dla was.
Ale chamsko zginąłem.
Chciałem wam powiedzieć, że tu mam coś ciekawego dla was przygotowanego.
Nie, ja nie chcę od ciebie żadnych prezentów, nic.
To już jest koniec.
Jakim cudem, jakim cudem gościu się teleportuje tak do przodu?
To już jest koniec. Mamy takie dasze, mówię ci kolejny raz już.
Tak?
Tak.
To ja nie wiedziałem. A to jest co?
Ulala, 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 cześć Dzingis, to jest ostatni. Fuck. Fucking. Fuck.
Doskoczyłem, dobra. Czy ktoś tam jest na dole?
Fuck.
Jest, no.
Fuck.
Fuck.
Dam radę. Jest. Ktoś już dobiegł? Nie, jeszcze nikt nie dobiegł.
Jest!
Lajter wygrał.
Kuźwa.
Nie zabili mnie.
Mam nadzieję, że teraz nie przeskoczę mety.
<laughs> To się nie zabiłeś.
Hyc. Dobra, jest. Drugi.
Mm.
Pięknie.
To nie zadziałało.
Ty wysko... A nie, dobra, myślałem, że to wyskoczył metę, bo już nie mógł wejść do środka.
Nie, nie, nie. No. To tylko ja jestem taki zdolny, że przeskakuję metę.
Ale ja tutaj miałem teraz fajnie. Ale to mi się...
No, ja chciałem kiedyś pułapki uruchamiać.
Tata, szykuj kliszę kolejną, będą zdjęcia, będzie sesja.
No.
Pstrykam ciągle tym guzikiem na czerwonym i to nie chce nic wybuchnąć.
Ale jest czerwony, więc nie działa.
No bo tak długo się ładuje, no.
Cześć, tatusiu.
One się tak... To zobacz, to jest wcześniejszy tam troszeczkę.
A wiecie, że to końcówka jest prostsza od początku?
No
Nie
No co ty nie
wiemy.
może to się od tego zaczynać dla mnie specjalnie.
powiesz? O tym nie wiem, bo tutaj też są, tu jest ta pajęczyna, ona spowalnia, tu jest ten T.
No to bym przeszedł z niej. Aj tam.
Marudzisz.
Wcale nie!
Ale tak.
Wcale nie.
Nieprawda. Nie zgadzam się w ogóle z twoją opinią na temat mojego zachowania. Robię wam zdjęcie.
Tata, cześć!
<laughs> Ty
<laughs> Jesteś dumny?
Siema!
Karpaty!
Hurra, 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 wygrali.
Podoba mi się bycie na pierwszym miejscu.
A trzeci, a trzeciego nie ma?
Ty wyszedł.
A poszedł sobie. No tak. No. Tu się,
Obraził się.
No postanowił, że nie będzie z nami siedział, no to co to no.
tu się przegrany, a ja bym tak to, tu robił, że nie teraz.
Yy, po lewo mamy D R pięć.
cztery pięć.
Już jestem.
I mapkę może, może, może dżunglę, Jungle Base na cztery.
Alien... Fa a może Alien Facility?
Czy V cztery?
No dobra, możemy, to V dwa.
A.
To które? V dwa.
Dwójka, V dwa.
Ale weźcie, nie, nie, nie ma takiej mapki, gdzie są same chodniki, żebym sobie poszedł?
<laughs> Nie ma.
Hmm.
Gdzie są same chodniki?
No jak zwykle. To tak samo jak Master Builders nie można kwadratu budować, no.
No.
Nie, ja na tamtym na Master Builders na kolejnym, każda praca, która się będzie, e, nieważne jak się będzie nazywała, to będzie u mnie kwadrat.
Hm.
No co, no zbuduję coś, nie?
Jestem w środku, lolo. Lolo, jolo.
Tam nic nie ma.
Jest. To trzy tabliczki.
Byłem tam. To weź sobie do domu.
No wziąłem.
Weź sobie.
Wziąłeś?
Tak.
No to ci po, posądzą o kradzież z serwera i temu, zobaczysz.
Tak.
I wylecisz!
A ja prawie przeszedłem parkura takiego fajnego, ale nie przeszedłem go.
Dostałem takie coś jak Ender Chest, co to jest? Tam jakiś...
Nie wiesz, co to jest Ender Chest.
Ale no, tutaj na tym serwerze.
Ja wiem, co to jest Ender Chest, a ty nie wiesz, co to jest Ender Chest.
Nie, czy nie Ender Chest, tylko dostałem takie coś jak...
To nie marudź, ja sobie buty podpaliłem, żebym dalej skakał.
Enchanted Crystal.
O, od razu lepiej poszło. Zobaczcie, widzicie?
Dobra.
Podpalone buty i patrzcie, od razu wpadłem tutaj. A to tędy było wejście tu. Aha!
Gdzie jest Hunter?
To ja już wiem. Co?
A tutaj. Nie, bo Huntera zgubiłem, myślałem, że ten...
Jest Lajter. Boże, Lajter, nie rób tak.
Czego? Deko?
Jak
To jest
Najlepiej tak
mnie robić?
śmiesznego.
podchodzi do ciebie tak dwadzieścia tysięcy osób i takie a, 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 Lajter, a, a.
O Boże.
No, gdzie, ja, jaka, jaką, jaką temperaturę masz dzisiaj, Hunter?
Ja tak sobie wyobrażam ludzi, którzy tak robią, nie? Patrz, patrz, Dzingis, patrz, patrz, patrz. Stój sobie, stój sobie, Dzingis, patrz.
No.
A ja nie kucałem.
O Jezu, o, Dzingis, a, a.
Ja nie kucałem.
Ty weź normalnie stań na nogi, nie, nie, nie tam, gdzie głową mi tam dotykasz, no.
Ja nie kucałem, po prostu patrzę, gdzie jest Hunter, o tutaj jest. I co, takie straszne jest, takie, takie coś?
Nie takie a, a, a.
A...
Oni tam są. O, tam jest ktoś, tam widzę typa. Ja pobiegnę sobie tędy, o tak.
Ej, te strzały! Happy birthday, Kuba, to you! Dobra, jest.
Nie widzę la... Kurde, no!
<laughs> Ale osób zginęło na tej lawie.
Czy wy musicie przede mną biec i zasłaniać mi lawę? No co za...
<laughs>
Totalne...
Dzingis, spokojnie. Wszystko będzie...
Nie no, bo wiesz co, nie dość, że ledwo tutaj sobie radzę, to jeszcze jakiś przejdzie przede mną i... O, druga, druga runda. <laughs>
<laughs> Oj, druga runda.
Druga runda.
Mm.
A żebyście się tak wszyscy potopili, żebym ja mógł sam sobie powolutku tam dotrzeć.
Boże. Fucking hell, woda.
Ja już jestem na rundzie y, kuźwa czwartej, ale wleciałem prosto w wodę.
Boże. No i znowu na mnie jakiś tu stanął.
Cześć.
Jakiej czwartej?
Dobra.
Jakiej czwartej?
Ja pier...
Co oni tu robią? Jak tu się skacze? No i spadłem.
Dobra, to sobie przelecimy to, spokojnie.
O, jest.
Tu nic nie ma nikogo. Dobra, lecimy dalej.
No, no jak? Jak tu przeskoczyć?
Hyc. Dobra, ładnie.
O, nie.
Raz, dwa. No chyba kogoś pogrzało.
No kto skończył? No ha, fajnie.
On już skończył?
No.
What the fuck?
No ja nie wiem, jak tam dalej skoczyć mam w ogóle. No ale to widzę, że nie tylko ja nie wiem jak.
O głupi?
Hyc. Dobra, przeleciałem to.
Teraz przeskoczyłem.
Tutaj też. Co, the end?
Świetnie.
To już koniec tutaj jest dopiero.
Ja czwarty jestem.
Jestem trzeci. Uuu, tata, szukaj aparat. <laughs>
Teraz szukamy taty. Tata, gdzie jesteś?
No, nie umiem, nie wiem, gdzie tu dalej mam iść. A tam!
Y, tutaj... No. Tylko musisz wybić się na końcu, żeby nie uderzyć, bo tu masz taką
Aha, no to.
Musisz... Yy, postaraj się shiftować, w sensie wiesz, biec.
przeszkadzającą, nie?
Jak ja spadam, no!
<laughs> Biec i wtedy ten. Skoczyć.
A bo na górze mam tu, tak?
No tak, tak, teraz tutaj i potem znowu do tyłu.
Tylko musisz tak delikatnie, tak musisz, no, z końcóweczki samej.
No.
Za mocno.
O, prawie, prawie, tylko za daleko. Ale dobrze jest, bo ogarnąłeś.
Nie dość, że nie umiem tego robić,
Lajter, nie śmiej się.
to jeszcze... No kurde, no! Dobra, dzięki. Super było, nie? Fajnie.
Cześć tato,
Dobre dzień.
Podobało wam się?
cześć tato!
Nie.
Podobało wam się? Mi bardzo, naprawdę.
Cześć tato.
Jest elegancko, no.
Cześć tato.
Przynajmniej nie zginąłem.
Tato, rób mnie zdjęcie, no.
Nie.
Tak, już. Polaroidem.
Polaroidem. Albo takim jak w cyrku, jak się wsiada na wielbłąda i od razu się wiesz.
Tak. I taki, taki wiesz, będę miał taki... Które, które wybieramy?
Pierwsze, pierwsze.
Yy, D R trzy.
D R trzy, tak, D R trzy.
Gdzie pierwsze? Trzy, tak? Dobra, już. Taki wezmę, kupię sobie aparat taki klaunowy, nie? Jak się naciska, to wodą psika.
No, dawajcie V trzy. Teraz dżunglę sobie polecimy.
Dobra. V trzy.
To ja już sam nie wiem, co tam ma być w ogóle i tyle. Znowu telefon jakiś dzwoni, nie odbieram.
Tele, telefon.
Zamykam drzwi.
To weź.
Nie mam mnie.
<laughs>
Nieczynne.
Nie ma, nie ma mnie w domu.
Nieczy... Nieczynne, nie odbieram telefonów.
Jak to?
Jak mówię, że nieczynne, to znaczy, że nieczynne.
A ja muszę, ze względu na to, że też do mnie do roboty, więc wolę.
A on sobie poszedł.
No zaraz wróci. Znaczy to skacze.
No ale słuchajcie, bo zapomnieliśmy powiedzieć rzeczywiście, że tam, tam, tam było...
No.
Jezu, co to było?
No on na jednej nodze skacze, przecież ma gips.
A! <laughs>
O, ja ci nie mogę.
Człap, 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 człap.
Człapu człap.
Jestem.
Zapomnieliśmy powiedzieć, że jest specjalna oferta na łapki w górę.
Promocja.
Jeżeli teraz zostawicie łapkę w górę w ciągu najbliższych dwudziestu albo trzydziestu sekund, w zależności od tego, jak bardzo mocno macie opóźniony refleks w myszce, to dostaniecie prawdziwe wiaderko lawy, które będzie u was w piekarniku za dwie minuty.
W Lidlu. No.
Tak.
No. A, a we wiaderku lawy będziecie mogli, tylko pamiętajcie, że gołą rączką wyjąć sobie pieczonego kurczaka.
Tak.
I wtedy będziecie mogli jeszcze sobie oblizać paluszki, bo też się upieką.
No, też będą, będą chrupiące od razu, jeżeli ktoś lubi chrupiące.
Mhm. Także promocja full opcja. I w tym momencie, jak to zrobicie, to Dzingis wreszcie będzie mógł wygrywać, bo nie będziecie mogli grać!
Dokładnie.
<laughs> No żartowałem.
Co to jest za mapa?
No dżungla chyba, czy co to?
Jungle chyba. A nie, to to chyba...
Nie, to jest Interstellar bodajże.
Ty, ale ja, ja ty, ale ja będę znowu was tutaj atakował.
No.
Pomachajcie do, tutaj do mnie, zobaczcie, gdzie jestem.
Cześć, Dzingis.
Naprawdę?
E, no zobacz, tararara,
Ja chciałbym być.
Jezu! Dzingis morderca!
tararara, tararara.
Dzingis morderca!
Nie ma to tamto, nie ma to tamto. Znowu was będę tutaj starał się zatrzymać. Normalnie, tu przycisk, tu przycisk.
Dzingis, ale pamiętasz, że już tam poszedł przelew, nie?
Wiem, wiem, ja wszystko pamiętam, ja wszystko pamiętam i notuję sobie. I tu przycisk, i tu na górę mogę sobie pójść później. I od razu jest przycisk, i dżungla base.
A nie, to jest Jungle Base.
No mówię.
Dobra, zaraz mnie przyniesie. I tu, o, już mnie przyniosło.
Dobra.
Dobra, i...
Jungle Base, Jungle Base.
Siema, siema, siema.
Cześć, tatusiu.
Zawalimy im, nie? Agent Proko, coś tam, hop, jeden, tu, one. Ty zostań tu, ja biegnę tu.
To jest Pork Chop. Agent Pork Chop.
Hop jeden, two, one.
Agent Wieprzowinka.
Agent mnie przewinka, dobra, jestem gotowy.
Dobra.
Nie ma!
Lecimy. Dzingis widzę, że tam niszczy sukcesywnie.
Nie ma! Czekam tutaj na kolejnych.
Hyc!
Cześć, tato. Coś ci nie wyszło.
To ja!
Cześć, tato. Coś ci nie wyszło.
Dzięki. Dzingis! O!
Słucham?
Jak ja to zrobiłem! Oh my godness! Ale to było świetne! Ja pierdolę, jak ja to zrobiłem!
What the...
Nie wiem, co ty zrobiłeś, ale...
Ale stary, to było normalnie picobello, nie? Proszę mnie nie bić, proszę mnie nie bić, proszę mnie nie przepraszać.
Tu zielone, zielone. Kuźwa, spadłem.
Come on, Lajter, come on!
Dzięki, Dzingis.
Run faster, jump higher.
Zdrowie. Gdzie tu jest tu guzik tu? Nie widzę typa, nie widzę typa.
I to zrobimy w ten sposób.
Gdzie on jest? Gdzie on jest?
You're gonna make it.
On gdzieś tu był na początku chyba.
You're gonna make it.
Zabij go tam, żebym ja był pierwszy.
You're gonna make it.
No jak on przeskoczył?
You're gonna make it.
Tu jest jeszcze jeden.
Ej, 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 ej.
Lajter, czy wszystko jest w porządku?
Nie, nigdy nie było.
Okej.
Fucking hell you, Dzingis.
Tak, słucham cię, mój synu.
Jezu, ale to w uszach mi to aż zadudniło.
<laughs> No dlaczego, no? Idź sobie.
Dobra.
Serio? To znowu działa.
Będę...
No. To jest bez sensu!
Kurwa mać, byłem pierwszy prawie!
No ja pier...
Co się stało?
No prawie przyszedłem.
Pułapka się odnawia co sekundę, to się stało.
To nie moja wina, przecież ja jej nie ustawiam.
Jezus.
Kurde, za późno zabrałem im spod nóg to. O, nice.
A idź z tym telefonem!
Do widzenia. O, czekaj, tutaj ktoś biegnie jeszcze. Dobra.
Dawaj, Lajter, dawaj, dawaj, ciśnij.
Byłem tutaj jako pierwszy, w ogóle najlepszy.
Nie ma. Do dołu.
Leć, leć.
No!
Co się stało?
No.
No nie zawsze się udaje, no.
Fuck!
Jak chamsko zniszczył na samym końcu.
<laughs>
Ale to pięknie wyglądało, to było bezbłędne.
Chwila.
Nie zawsze się udaje. Wyłącz ten telefon, odłóż go, nie wiem, schowaj go pod poduszkę, utop go w wodzie, w ogóle.
Wsadź go do kibla.
Też. To był pierwszy.
A, jestem drugi, tato, rób zdjęcia.
Robię pstryku, pstryk, pstryk, Hunter, pstryk, pstryk, pstryk.
Dobra, udało się.
Ale, ale zobaczcie, oni wiedzą, że ja się nie nadaję do takich rzeczy jak bieganie. Lepiej mnie wykorzystać na tego wciskającego pułapeczki. Które lobby?
Łatwiejsze. I to na środku D R jeden.
Fuck.
Dobra.
A byłem tak blisko, byłem pierwszy, czaisz to? I mnie to...
Ja byłem też pierwszy.
No byłem pierwszy. Byłem na pro...
E, dawajcie teraz może jedynkę, V jeden.
Byłem na prowadzeniu w ogóle wszystko i...
I co się stało?
I nagle dopadli mnie z buje.
Co się dopadł, synu?
Dzingis mnie dopadł.
I nagle mnie dopadł.
Ja?
Tak.
Ale ja nie chciałem
A
Nie, to,
tego.
nie, sorry, sam spadłem, wybacz.
to agent wieprzowinka ci, agent wieprzowinka ci to
To agent
Nie.
wyłączył.
Yy, był Dzingis przy tej, przy tej pułapce, gdzie się...
Wieprzożywinka to nie byłem ja. Na pewno ci się...
Ale agent wieprzowinka dokonał zamachu kliknięciem. Ja widziałem.
Na pewno ci się pomyliło.
Nie właśnie, bo się od...
Czy ja chcę sobie wyobrazić, żeby twój własny, żeby twój własny ojciec ci pułapki pod nogi stawiał?
Dzingis! Dajcie mi dokończyć! Tak.
Ojciec ma
To
Yy, Dzingis był przy
wspierać przez
dobrze myślisz.
pułapce.
całe życie, a nie...
Dzingis był przy pułapce, ja się spiąłem, już leciałem, leciałem i...
To się nie spinaj.
Mm. Ty miałeś tam chodzić, no.
<laughs> Weźcie,
Jak się mogłeś...
Się spiąłeś i teraz wyszło.
idźcie.
Jak się mogłeś spiąć, jak miałeś nogę w gipsie,
Chowajcie się.
<laughs>
no? Nie kłam! Normalnie.
Normalnie kłamiesz, jesteś kłamczuch.
No.
Bo to naprawdę miałeś ciężkie dzieciństwo. Tak serio, serio.
Ja nie chcę mówić o swoim dzieciństwie.
Nie, ja miałem lekkie dzieciństwo, ale ciężkie zabawki.
No właśnie.
Ciężkie zabawy.
Jej! Jestem ja!
No, ja pierdziu, dlaczego nie ma takiej sprawiedliwości w tym świecie?
Synu, zabijaj wszystkich oprócz tatusia.
A i jeszcze jestem z Ketchup the Bear.
Ketchup demisiek.
Pamiętaj, zabijaj wszystkich oprócz tatusia.
Ketchup the Bear. Nie zabiję każdego, kto mi wejdzie w drogę.
I oprócz mnie proszę jeszcze mnie nie zabijać.
Nie.
Nie, ty mi przelewu nie robiłeś.
Nie zabijaj mnie, no.
A dałeś mi numer konta, ja chciałem ci
Proszę cię.
<laughs> Nie, onko.
zrobić, to ty mówisz nie, bo nie mam konta. No to mówię, dobra, no to ci nie zrobię przelewu, no.
Mm.
Ale mo- możesz sobie na przykład pomyśleć, że ci bym zrobił przelew.
Nie.
Co nie?
Nie.
I to od razu na samym początku są te parkury?
No.
No tak, no to, jest, to są ciągle parkury, no.
Czy możemy też zrobić tak, że ja sobie tu poczekam na początku na was?
Nie.
Dobra, możemy tak zrobić, oczywiście, jak najbardziej to wiesz.
Hmm, dobra.
<laughs>
Early release.
Tak, wcześniejsze wypuszczenie, żebyśmy mogli sobie pobiegać.
No i właśnie, rozgrzać stópki i kopytka. Tudzież komuś z bańki pocisnąć, żeby się przewrócił już na samym początku.
Dobra, mamy pięknie.
Je, ale padło dużo ich.
Dobrze. Teraz tu, tu.
Ketchup the Bear, wierzę ci, że ich zabijesz wszystkich.
No chyba mu nie wyszło, bo ja sobie idę dalej.
Dobra, zabił tylko dwóch.
Pokażę ci coś. Patrz, pyk! Dobra. Pyk!
No nie!
Dobra.
Nie, tam... Ja, to, to, to jest w ogóle nie fair, nie w porządku. W ogóle ta gra powinna być zakazana od samego początku. To przez... No jak? No i znowu!
<laughs> Coś.
Teraz działasz? Fuck.
Lajter, ja cię lubię. Patrz.
Przecież mi się prawie
Kuźwa!
A ja cię nie!
udało, no.
Prawie! Prawie ogarnąłem! Ja cię nie mogę!
I to, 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 nie, to nigdy bym tu nie przeszedł przez te, przez te, przez te drabiny, no. Fuck. Hmm.
Dobra, to przeszliśmy ładnie.
Nie ma jakich, jakichś minigier, gdzie się...
Lajter, no przepuść mnie, no! Ty świnio!
To zabił cię?
No jak to nie jak tak? Zabił mnie normalnie i to chamsko.
Jak to ja tu gdzieś tak nisko tak zlazłem już w ogóle?
To jest bez
I z, pre z
A, bo tu do góry teraz, a tu?
sensu troszeczkę, nie?
premedytacją mnie jeszcze zabił, powiem ci.
Premedytacją?
Tak.
A ja mam takiego, takiego pomysłu, a Hunter nie ma takich gier, gdzie się krowę karmi na przykład?
<laughs> To się nazywa chyba Farming Simulator, ale to to ja...
Nie, tam, tam, tam bardzo rzadko krowy, ale ja bym tak zrobił Minecraft Cow na przykład, no. Taka, wiecie, wiecie, taka, taka po prostu mini gra trwająca jedynie trzy dni, nie? Sadzimy sobie, wiecie, później krówki, te sprawy, nie?
One później takimi serduszkami do nas strzelają.
Krówki z serduszkami do nas strzelają. Ja pierdziu, wskoczyłem.
No, z miłości.
Jedyne klocek... Ja nie wierzę, co ja robię.
Już jest koniec.
Nie wierzę, co ja robię. Nie wierzę, co ja robię po prostu.
Ja już, ja już wygrałem, wiesz?
Wygrałeś już?
Mhm.
Dobra, czekaj, zaraz też wygram. W ogóle ktoś jeszcze ten?
Już. Tu teraz do góry z kotkami.
Ktoś już przeszedł to, czy jeszcze nie? Nie, jeszcze nikt nie przeszedł.
Nie.
Nie, jeszcze nie. O, tu jest, jestem na końcówce już. To tu był taki skok, tu musi być skok w ten, w nether i tu czekamy już.
O, co on robi?
Wygraliśmy. Wygrałem, czekam na was na mecie.
Dobra, już biegnę na metę.
No trochę tam obraz macie taki kręcony, wiecie, to fajerwerki, te sprawy w ogóle i wygrana w, ma- w McDonaldzie, nie?
Dobra. Dokładnie.
No właśnie, a jak zrobicie, jak to?
Patrz! Patrz, co zrobię! Patrz! Patrz!
Wygrał ktoś.
Ja wygrałem!
No ja.
Powiem wam, że te pułapki nie są takie fajne.
No to mówiłem, żebyś biegł do mnie. Widzisz, jak ja ci dobrze pomagam?
No, i o to chodzi, i o to chodzi, panie.
No.
Wiecie, co wam powiem? Naprawdę to było, było bardzo fajne, gdybyście nie mieli tych skoków, nie?
Co?
Ale te pułapki by się nie odnawiały, to by było o wiele lepsze.
Jakie skoki? Ja nie mam żadnych skoków.
Masz, tam masz takie trzy y, bloki zielone.
Masz takie bloczki zielone na tym, na jak to się nazywa?
No. Bo te bloki strasznie ułatwiają.
Ale to przez to macie właśnie zrobione tak, że macie...
Dobra, który, który, który ten, które, które lobby? Chodźcie szybko.
No nie, te pułapki nie są wystarczające, żeby was zatrzymać.
D, D, dredzie.
Panie, ale tu już mamy, panie, dwadzieścia minut.
A, no to dzięki serdeczne za oglądanie.
No, my tutaj już, panie, tego poczekamy chwilę, poczekaj, bo ja chcę zobaczyć siebie na podium, bo to rzadki widok jest.
No. Ja zdjęcia ci już nie zrobię, bo mi się Polaroid skończył.
Gdyż to już jest, kuźwa, no. Musicie, słuchajcie, musicie wysyłać dotację na nową kliszę dla Dzingisa.
Hmm. No, bo nie, nie ma tego. No zobaczcie, oni ciągle wygrywają. No widzicie, jaki to jest problem bycie fotoreporterem dla nich?
<laughs>
Oni ciągle wygrywają. Ja rozumiem, byliby na dziesiątym, na dziesiątym, na, na,
Rób ta zdjęcia, Lajter, cykaj foty.
<laughs> Nie mam aparatu.
na dziesiątym miejscu by byli, to by mieli wzmiankę, wiecie, w gazecie lokalnej typu Metro na ostatniej stronie, tuż za nekrologami, nie? Że zajęli dziesiąte miejsce, a tak są na pierwszym i zdjęcia im trzeba robić, no.
No, dobra, także mordeczki, serdeczne arigato za obejrzenie tego materiału.
Bo wydurniali się.
Mamy nadzieję oczywiście, że wam się podobało. Wszystkie instrukcje macie w opisie. Nie zapomnijcie wpaść do e, Dzingisa oraz e, Simka.
Do Huntera też!
Tak, na kanał, zobaczyć, co tam mają i zobaczyć, jak tam po raz kolejny. I pamiętajcie, że dzisiaj jest ta promocja na wiaderka z lawą, nie? Jeżeli zostawicie łapkę w górę, to musicie o tym pamiętać.
No. I tam jest kurczak w środku, zapamiętajcie.
Tak, tam jest kurczak panierowany.
Tylko musicie gołą rączką wyjąć, tak.
Gołą rączką. Żeby rączka doprawiła się do kurczaka.
Dokładnie. Będziecie mieli kurczakową rączkę, będziecie mogli z nią robić co chcecie. Nawet później sobie schłodzić w lodówce.
No, a jeżeli ktoś dotrwał do tego momentu, bo sprawdzamy, czy wszyscy oglądają do końca, no to niech napisze w takim y, y, momencie, y, proszę bardzo, taki komentarz. Hokus pokus, czary mary, twoja stara kurczak kary.
No. I dwa browary.
Napiszcie. Dwa browary jeszcze. I dwa browary też możecie dopisać.
Do kurczaka kary.
Do kurczaka kary muszą być dwa browary, o. <laughs> No, także <laughs> dziękujemy wam za obejrzenie. No i widzimy się w kolejnych odcinkach.
Ja, uważam,
Do następnego, trzymajcie się, yo!
Na razie.
ja uważam, że nam się w, w głowach przewraca. Już nie powiem wszystko. I pamiętajcie, że gry łączą nawet pokolenia i to jest bardzo ważne i istotne, żebyśmy wspólnie razem świetnie się bawili, bo o to w tym wszystkim chodzi. Na razie, trzymajcie się.
Dokładnie. Yo!